A, więźniowie chyba przyjechali. Tak, mamy ośmiu, dobra. E, weźmy sobie wyższy czas. E, gdzie są więźniowie? Oni są na stołówce? Halo, więźniowie. Y, a, księgowego, nam się bada księgowy, dobrze. A, teraz wracamy, dobra, bo tu y, możemy również, a propos tej gry, pobawmy się tymi zakładkami. Personel więźniowie tutaj nas nie obchodzi. Y, przenoszenie. Y, tem się nie bawmy. Dobra, tutaj wstrzymajmy sobie może na, na chwilę. Y, harno... O, możemy sobie ustawić, co mają robić gdzie. Myślę, że do celi to jest w ogóle bezsensowne. Można dać do celi y, praca, czas lu, y, i lub po prostu praca lub czas wolny. O, tak. Jakby, bo jak ci, którzy nie mają pracy, będą mieli czas wolny, nie? Którzy mają pracę, to będą pracować i będą zarabiać, więc na, na, tu oni będą zarabiać dla więzienia, a nie oni dla siebie. No, więc i tak to wygląda. Więc zróbmy coś w tym stylu. Tu sobie zróbmy taki czas wolny. Godzinę posiłku. Daj, dajmy im, dajmy im godzinę w sumie posiłku rano, ale zmniejszmy, dajmy im dwie godziny. O, tak, przesuniemy to. Bo śniadanie jest ważne w życiu. Yy, chyba, nie wiem. Tutaj dodajemy po prostu godzinę, albo tu nie dajmy w ogóle. To jest lepszy. I, i dajmy tutaj tak. No i tu damy czas wolny, posiłek i jedną godzinę łazienki i spanie. No. Ym, czy my chcemy coś jeszcze robić? Tak, chcemy y, rzeczy kilka zrobić. Przede wszystkim chcemy, jak już tu jesteśmy, programy, programy, już nic nie możemy, dotacje. Ym, więc robimy dotację. Zdrowie i samopoczucie więźniów. Czemu chcemy to zrobić? Zbuduj oddział medyczny, zatrudnij przynajmniej dwóch lekarzy, zatrudnij psychologa, wymaga biura. Możemy to zrobić. A, możemy mieć tylko dwa, dobra, to centrum administracji, dobra. To jak już tutaj jesteśmy, to biurokracja i mis... Tak, mam nadzieję, że mam zdrowie pierwsze wypada. No dobrze. Mm, ale w tym czasie, jak to robimy, to mm, jest coś takiego tutaj jak szybkie budowanie i klonuj. Mm. I sobie poklonujemy te biura, żeby nie musieli, żeby, żebyśmy nie musieli po prostu budować to ręcznie. I tutaj zauważyłem też jeden taki mm, mały błąd się wkradł. Niech oni to wybudują. Tam pieniądze niestety ubywają. Niech oni to wybudują, przyspieszmy czas.
Mm, ale w tym czasie e, zrobimy jedną ważną rzecz. Mi się wydaje, że to, był, że to jest dosyć ważna rzecz. Czyli ogrodzimy nasze całe więzienie. Wziąłem średnią mapę, więc powinno być z tym problemu. To naszym pracownikom zajmie długo, dość dużo, a to jest dość tanie, bo ile ten płot kosztuje? Tak, bynajmniej można to z tysiąc, a przynajmniej nam nie będą uciekać. No i dobrze, i niech się pracownicy idą budować. Troszkę im to zajmie. A my w tym czasie ja myślę, że można na spokojnie dwóch pracowników. Typu dwóch pracowników, dwóch, dwóch dodatkowych strażników. Czy to świeci? To nie świeci. Czemu to nie świeci? Głupie to. A wejdź, wejdź tu. No, wejdź tu. Nawet nie zdąży mi się ten włączyć mgła wojny, bo jest tak szybki czas. Zostań tu na chwilę. No bo tu świeci niby, a czemu tu nie świeci? Bo z mgła wojny to... Nie wiem, głupie to. Dobrze. Oni tu już są, niech budują. Mamy w ogóle mało drzew, to taki niefart. Mm. Co my przez psychologa jeszcze musimy tak. Co to w ogóle za grafika, jakaś taka ponura? To jest jakieś mgły są wprowadzone, to jakaś, że nie mgła, czy co? Czy zawsze tak jest? Nie no, tak wcześniej nie było. Nie wiem, dobra, ale w ogóle weźmy to tak, zróbmy, bo... Yy, weźmy jakiś żwir tu wysypmy, żeby to ładnie wyglądało. To naprawdę tragicznie wygląda. Yy, co tu jeszcze można? W sumie to można tutaj ten jeszcze, czy tu nawet trzeba. O, zrobić coś w tym stylu. I zrobić tak, ten, nie tak zwany, tylko trzeba po prostu zrobić um, bramę, bo... Nie! Nie gadaj. Eee, pokczam. Nie mogę. Weź to anuluj. Weź to rozbierz naprawdę, bo to jest żenujące. Ogrodzenie. A czy ty możesz to zdemontować? Halo? Dziękuję. Miało być zwykłe ogrodzenie. Nie jakaś ściana z kratami. No, że przynajmniej to zauważyłem teraz, bo pewnie bym długo tego nie zauważył. Um, gdzie jest brama? Tu. Dobra. Tutaj jeszcze trz- Nie, nie tu, tu. No, trzeba drzwi dla personelu jeszcze.
I to jest już skończone ta. Dobra, to no, mogą uciec, ale jest trudniej. Mm, a zróbmy im przeszukanie. A wszystkie sektory przeszukaj. Dawaj, przeszukajcie. Na pewno coś znajdziecie. Musicie. O, znaleźli. Co to jest? Klej i trucizna. Kij, a nie klej. Debil. Ze mnie. Taka prawda. Mm, dobra. Możemy dotacje, dobrze, czyli ta zdrowie i samopoczucie, zdrowie i samopoczucie więź... Nie umiem mówić, co się ze mną dzieje dzisiaj. Konserwacja więzienia może być ok, ale czy jest tutaj coś takiego jak mm, ten, pracowników? O, jest pracowników, to to bierzemy. E, konserwacja więźnia. Blok więzienny A zrobił. Byśmy zaczęli takie fajne cele budować tutaj. Byśmy sobie budowali. Już, pierwszy blok taki. No, no. No, taki dla tych zwykłych więźniów, dla tych, e, nie dla tych zwykłych, tylko dla tych takich e, grzecznych więźniów. Byśmy ich przyjęli sobie troszeczkę więcej i byśmy tu ich umieszcza, umieszczali już. No, to możemy blok więzienny A wziąć sobie. Dobrze, ale na początku co nam się tu bada? Lekarze, psycholog wybadany, dobra, to jeśli chodzi o niego, to niech on nam tutaj wybada r... te trzy rzeczy. Mm, a czego na początku jeszcze zatrudnić? Czyli mamy dyrektora, mamy psychologa. Mm. I tak, a i skończyliśmy dwa te, dwie dotacje. I teraz na początku jeszcze co my musimy zrobić? Jakie pomieszczenie? Pokój socjalny i ambulatorium. A, nie skończyliśmy, bo jeszcze musimy ambulatorium. Tak, dobra. Dobra, dobra. Czyli na początku wbudujmy. A może coś w tym stylu. Taki pokój. jedenaście na jedenaście, taki duży dla pracowników. Yy. Nie, czekaj, nie więcej, tylko tutaj o drzwi. I podłogi jeszcze. Teren? Co to jest teren? Wodę i tu wszystko w ogóle, krawędź, urwiska. O Jezu. Mm. Płytki, tak. Ta ściana pójdzie, prawda? Czy nie pójdzie? Halo? O, nie poszła, czyli dobrze. Jest. Ym. Na początku podprowadźmy tutaj y, prąd. Podprowadźmy na, na, na pewno też... Ym... Nie, ty, ten też szłeś. Chyba, nie wiem. Ym, rurę podprowadźmy tutaj. Ym. I zróbmy na początku obiekty. Na pewno światło chcemy.
Zróbmy coś w tym stylu. Mm. I pomieszczenie. Teraz możemy sobie pokój socjalny to zrobić. I co, co ty wymagasz? Szeroka kanapa. No to zróbmy im tutaj szerokie kanapy. Tu. Nie no, no, tutaj zróbmy te szerokie kanapy. I automat z napojami. Jest automat z napojami. Tam był automat z napojami. Jest automat z napojami, ale to nie tylko z napojami zrobimy, jak już robimy automaty. Automat do gry od razu. Ekspres do kawy, no to są ważne rzeczy. Mm. Piłkarzyki, o, bo nie, no nie, no piłkarzyki to nie. Bieżnia to to są jakieś, to jakieś sal gimnastyczny czy coś. O, na pewno stół do podawania posiłków tu będzie potrzebny. Żeby oni też mogli sobie jeść. Więc to też się przyda. Może tak to zróbmy. Inaczej to zrobimy. Mhm. I zrobimy tutaj... Mm. Oni też muszą się jakoś y, wypróżniać. Y, więc zrobimy im... Nie no, dobra. Będziemy tak biedni tu ich traktować. Gdzie jest tu ta susza? O, wycieraczka. Wycieraczka też może być. O, coś w tym stylu. O, okno w ogóle. Tu też dużo rzeczy jest, Jezu. Yy, tak. No co my mieliśmy? Mieliśmy suszarkę do rąk im dać tu. Yy, dajcie szklane okna. Nie wiem, coś w tym stylu zróbmy. Niech oni też zaczną budować. A my tu zrobimy... Mm, po ściance ceglanej. O. Mam nadzieję, że jak tu drzwi postawię, to będzie dobrze. A i tutaj jakiś telewizor damy jeszcze. A automat z przekąskami tutaj jeszcze, no. Zróbmy im tutaj ten telewizor taki duży, o, walnijmy. O, już mają żarcie. A, jeszcze trzeba tak, kaloryfer im tu dać. E, czy to dosięgnie? E, mam wątpliwości. Oj, mam duże wątpliwości, czy dosięgnie. No cóż, przekonamy się. Ale tak, kaloryfer jeszcze. Mm. Pnijmy im tutaj dwa. No.
Zobaczymy, czy dosięgnie. Tu dosięgło, ale zobaczymy. Dosięga, dosięga, dosięga jeszcze. Dobrze. Nie możemy, nie mamy tutaj w ogóle jeszcze tych, żeby sobie móc zaplanować ten, to było zobaczyć, ile na przykład tutaj ten, jaka jest temperatura i w ogóle, niestety. Dobrze, to teraz toalety. I czy tu, jak dam tutaj ten... Mm, rozmieszczenie mamy w ogóle już. O, mamy strażników. Przybierz kucharzy. No to nie gdziekolwiek są kucharze. Lecą. Ten, chcę mieć tu jednego strażnika, chcę mieć na stołówce jednego strażnika, tu chcę mieć jednego strażnika. I tak chcę chwilowo. O. Znaczy pięciu strażników nie ma zadań, dobrze. I też, no dobra, zostawmy bez... Nie no, zostawmy bez tego, już nie będę tutaj poprawiał. Dobrze, y, czy jest tutaj... O, jest zakładka potrzeby, potrzeby personelu. Pęcherz moczowy, jelita. Halo, czy wy możecie się tu wypróżniać? Możecie, na pewno. Ym, a czy ambulatorium? A, i pięciu to trzeba zatrudnić. Mamy dwudziestu z czterech. Czyli jeden, tak? Czy to nie, dobra, nie, co ja nad tym co mówię? Ym, a, tak jeden to dwadzieścia, to dobrze mówiłem. To ile ja zatrudniłem? To jest coraz więcej zatrudniłem, ale czat to jest dobrze, że zatrudniłem więcej, dlatego że yy, możemy transport zrobić. Ale tylko niskiego ryzyka. Ośmiu. Nie, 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 nie chcemy. Chcemy ośmiu. Jest ośmiu. Yy. Halo? Przyjmijmy maksymalną liczbę więźniów. Wszyscy dostępni? Nie, to jest tylko do tych ośmiu, tych najlżejszych. Yy, bo tu ambulatorium. Ambulatorium to za chwilę budujemy. Teraz tu trzeba zaplanować więzienie dla nich.
No dobrze, tylko to wszystko wybuduj. Tutaj, jak już mamy w sumie tych, to weź patrole, bo możesz już, to weź tu niebieskie patrole zrób. I weź tu przydziel strażnika jeden, żeby on sobie tu chodził. Cały czas. I otwierał im wszystkie drzwi. Otwierał im. I oni chwilę zrobimy tak, że tutaj zrobimy drzwi i tu będą też więzienne drzwi. To już tam tych więźniów, bo, bo czemu nie? Nie będą wchodzić tak na stołówkę, bo to jeszcze nie jest zbudowana stołówka. Dobrze. Mm. Weźmy ten kocioł tutaj gdzieś dajmy, tylko gdzie? Tutaj może być w sumie nawet. Weźmy, dobudujmy taką dobudówkę tutaj. Tutaj taką niewielką. O. Jakieś drzwi zróbmy tutaj. Tylko dla personelu. Halo, czy my mamy jakichś więźniów tutaj? Aż dwudziestu jeden, to my nie chcemy dwudziestu jeden chyba. My chcemy, mi się daje, że tylko tylu. Nie no nie, to nie chcemy dwudziestu jeden, halo, mówię. A, bo to trzeba tutaj, dobra, to chcemy tak. Yy, mi się daje, że tutaj jeszcze możemy przyjąć dziesięciu. No.
No i tu też możemy kocioł dać. Możemy tą rurę z kotła tutaj pociągnąć sobie. A bo to trzeba też tak będziemy musieli ciągnąć, o Jezu. Czy to będzie katorga. Dobra. A i to jest też prąd i woda i w ogóle potrzebna, dobra. Wodę mamy. No prąd też już mamy. No i to są... Halo, wywiad, y, gangi, informatorzy, nie, logistyka, jakość pomieszczenia. No halo, czy, halo, jakość pomieszczenia. A czemu to nie jest traktowane jako pomieszczenie? Aha, bo to musi być chyba jako ten. Yy, sala sypialniana. Dobrze, ale to będzie, musi być ten, logistyka. Wywiad. Jak wy to teraz tu zrobiliście, te sektory? Yy... Okej, okej, okej. A to kiedyś było inaczej chyba. A rozmieszczenie. No właśnie, w tej strefy są dopuszczani tylko więźniowie z niskiego tego ryzyka. I tu tak samo będzie minimalny rygor jest. A to już się zdał sam. No i kozak. Stan celi. Jakość pomieszczenia trzy. No to to jest lepsze już pomieszczenie. I śpią tu. PogChamp? Dobra, to trzeba im tu stołówkę, ale to już w następnym odcinku. No i tyle ci powiem. Ziomek. A czemu wy narzekacie? Jednym, jednym, jednym więźniom nie można przyznać, przydzielić celi, no bo oni są... To ma czerwony, w ogóle to trzeba ambulatorium zrobić, bo oni są ranni. No ale to byłoby wszystko w tym odcinku. Siema.